I Wileńska ulica i będziemy skręcać. Popatrzmy na znaki. Polecenie padło, będziemy skręcać. Nie padło polecenie w którym kierunku. Tak, dokładnie. I był, widzieliśmy zakaz skrętu w prawo, czyli tylko możliwy skręt w lewo. Bardzo ładnie tutaj kursantka to zrobiła. I teraz patrzmy, tutaj jedziemy Bratysławską, bo skręciliśmy z Wileńskiej w lewo w Bratysławską. Nowa organizacja ruchu, czyli w takiej sytuacji no, bezwzględnym elementem to obserwacja znaków, tak? I popatrzmy, przejście zasłonięte przez zaparkowane pojazdy, czyli noga z gazu, bo popatrzmy, jak się pojawiają ci piesi i popatrzmy, co za znak widzimy. Tak, znak nakazu jazdy, czyli z Bratysławskiej Wróblewskiego nakaz jazdy w prawo. Dokładnie.